Zapraszamy na film na naszym drugim kanale PeeKee Hightail. Ponadto pamiętajcie o naszym Discordzie, gdzie będzie można z nami zrobić wszystko i otrzymywać wiadomości o nowych filmach też. Pamiętajcie też o pytaniu dla was. Jakie polskie drużyny według was dostaną się do ECS-a? Nie zapomnijcie tylko o subskrypcji oraz łapce w górę, jeśli ten film wam się spodoba. Dzięki za wsparcie. Jak wszyscy już doskonale wiemy, udział zespołu Paszy, czyli Youngsters, na turnieju Lootbet zakończył się zdecydowanie za szybko. W ostatnim pojedynku przegrali oni dosyć wyraźnie na francuską formację Heretics. Kurde, kosiarki. Tym samym kończąc zmagania z dorobkiem 0 zwycięstw i 3 porażek. Nie tak pewnie wyobrażaliśmy sobie ich udział na tym turnieju, zwłaszcza że wszystkie drużyny były w ich zasięgu. No niestety może akurat ten skład Youngsters nie działa tak, jak powinien. Ciężko tutaj szukać winnych za tę porażkę. W końcu drużyna Paszy to wciąż tylko miks, który przegrywał swoje mecze w dużej mierze przez brak zgrania. I to było widoczne dosyć wyraźnie w tych ostatnich spotkaniach tej ekipy. A wy co zmienilibyście w składzie Youngsters, aby zaczęło im wychodzić? Piszcie w komentarzach.
Za nami pierwszy dzień otwartych kwalifikacji do eSports Championship Series. Co ciekawe, wiele polskich zespołów dostało się do drugiego etapu tych kwalifikacji. Wśród nich mamy m.in. Pompa Team Black, Aristocracy czy też Youngsters. Niestety nie brali tam udziału przykładowo gracze Adwokacik, pewnie przez wzgląd na to, że takich otwartych kwalifikacji mamy jeszcze aż 3. Wiadomo, że od Mixu nie można oczekiwać, że zawsze będą mieli czas na zagranie wszystkiego, co akurat się nadarzy. Kto według was z polskich zespołów zajdzie najdalej w tych kwalifikacjach? Piszcie w komentarzach. Duńska organizacja Heroic przedstawiła nowego trenera. Został nim Lumi, który wcześniej reprezentował przykładowo barwy Tricked. Co ciekawe, ten duński zawodnik już wcześniej był trenerem formacji Heroic, dokładnie w roku 2016. Ich współpraca jednak nie układała się za dobrze, bo po miesiącu został wycofany z tej funkcji. Jestem ciekaw, jak teraz będzie przebiegać ich wspólna praca. Plotki dotyczące Vega Squadron w końcu okazały się prawdziwe. Cały ich skład został wystawiony na listę transferową. Niestety, ale wyniki tej formacji w ostatnim czasie pozostawiały wiele do życzenia. Tym samym bez organizacji pozostali Crash, JR, Skubixi, Sist oraz Dima. A w tym materiale byłoby na tyle. Pamiętajcie o PeeKee Hightail, o naszym histordzie, <laughs> o naszym Discordzie oraz o pytaniu z początku filmu. No i nie zapomnijcie o pozostawieniu po sobie łapki w górę oraz subskrypcji, jeżeli film wam się spodobał. Dziękujemy za wsparcie.